Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie i dzisiaj będzie to makijaż jedną marką. Weźmiemy pod lupę markę Bell. Będzie to także test nowości z kolekcji cynamonowej. Jeśli jesteście ciekawi, co mi się udało dorwać z tej najnowszej edycji kosmetyków, to serdecznie zapraszam Was do dalszej części filmu. Zaczynamy. Ja mam na twarzy już podkład i korektor, ponieważ ani jednego z tych kosmetyków nie miałam z marki Bell. Mam tutaj zarówno te najświeższe nowinki z kolekcji cynamonowej, jak i swoje sprawdzone kosmetyki. Myślę, że ta twarz, słuchajcie, potrzebuje brwi. Już Wam mówię, czego będę używać. Oczywiście firma Bell, wosk do brwi w kredce, Wax Eyebrow Pencil. Ja naprawdę polubiłam się z tym produktem. To jest u mnie stosunkowa nowość. Brwi robione w ten sposób jesteśmy w stanie ogarnąć szybko, a dzięki temu woskowi one trzymają się w miejscu. Też nie jest to jakiś taki bardzo, zobaczcie, agresywny makijaż brwi. Lekko zaznaczony. Możemy wypełnić ubytki tym woskiem, bo ma kolor. Muszę Wam powiedzieć, że na brwiach trzyma się w ciągu dnia całkiem nieźle. Zazwyczaj używam tej kredki, jak potrzebuję szybciutko wyjść z domu i nie chce mi się bawić jakieś bardzo precyzyjne brwi. Tutaj parę maźnięć. Podoba mi się, że ten wosk trzyma je w miejscu. A to, że ona jest taka malutka i precyzyjna, pozwala nam też ładnie sobie te brwi wypełnić i nadać im właśnie taki fajny kształt. Następnie będę nakładać sobie bazę na powieki. Ona już jakiś czas w szafie Bella jest. Perfect Skin Eyeshadow Base, utrwalająca baza pod cienie. Jest napisane, że jest profesjonalna. Ona ma taki liliowy kolor, że na pewno trzyma lepiej cienie niż ta baza z Lovely, którą Wam pokazywałam we wszystkich ostatnich filmach. Ale to, słuchajcie, też nie jest ta jakość co na przykład Art Deco, albo nawet już ta moja baza z Paese. Wolałabym, żeby ona była bardziej masełkowa. Bym ja nie musiała jej po prostu tyle na tych powiekach rozcierać. Już teraz widzę, że ma tendencję do zasychania. Jeśli szukacie bardzo trwałej bazy, no to może słuchajcie, nie ta, ale jeśli nie macie tłustej powieki tak jak ja, to jest główny czynnik na mojej powiece. Cienie się zwyczajnie rolują, bo ja mam powiekę tłustą i to wszystko po prostu mi się zbiera. Dzięki tej bazie żywotność cienia jest oczywiście wydłużona, no ale nie jest to baza marzeń. Za to mam tutaj produkt, który naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył i który już Wam parę razy pokazywałam. Jest to bronzer również firmy Bell, jak się spodziewacie. I to jest ta seria hypoalergiczna Fresh Bronze Powder w odcieniu numer 1. I piękny, niezbyt ciepły, niezbyt chłodny, idealny do mojej karnacji. Szczególnie w czasie, jak już schodzi mi opalenizna, on dodaje, słuchajcie, takiego życia do twarzy. Dosyć szybko mi się skończył. Zobaczcie, tutaj już jest zdęk. To już jest tak naprawdę jego ostatnie tchnienie. Ale zobaczcie, od razu ta twarz wygląda na jakąś taką bardziej żywą. I właśnie czaiłam się na bronzer z tej wersji cynamonowej, ale niestety już nie było ani jednego w mojej Biedronce. Także Skoro mamy już zagruntowaną powiekę, no to przechodzimy do smaczków. Będziemy robić makijaż oka i do tego celu po prostu użyję dzisiaj jednego cienia. Chcę przetestować właśnie ten pigment, który kupiłam z kolekcji cynamonowej, Sparkling Loose Pigment, i on jest w kolorze takiego starego złota. Tak jak ze wszystkim, słuchajcie, nakładam sobie na palec. Ojejku, jaki piękny. Coś cudownego. Ja tego pigmentu, słuchajcie, dzisiaj używam pierwszy raz, bo dopiero wczoraj go zakupiłam. Piękny. Jeszcze, o Boże, kącik chciałam leciutko. Naprawdę mocna pigmentacja. Jeszcze był, słuchajcie, ten pigment w kolorze wiśniowym, ale mnie do gustu lepiej przypadł ten złoty i pomyślałam sobie, że będzie on przepięknie wyglądać do burgundowego eyelinera. To jest także nowinka właśnie z tej nowej kolekcji Spicy Passion Eyeliner. Z tego, co widziałam na filmach u innych dziewczyn, jest w gąbeczce. Ja nie za bardzo lubię takie rozwiązanie. Zdecydowanie wolę pędzelki, ale jak zobaczyłam, jaki on ma kolor, to wybaczyłam mu tą gąbeczkę i zdecydowałam, że muszę go mieć, także naprawdę się ucieszyłam, jak jeszcze był wczoraj na półkach, bo myślałam, że będzie wymieciony, tak jak na przykład pomadki w kolorze 2, których już nie było, a na które też się czaiłam. Także jestem mega zadowolona, że udało mi się go dorwać. Nie lubię gąbeczek, zdecydowanie lepiej maluje mi się pędzelkiem, który jest bardziej giętki przede wszystkim. Na żywo ten kolor, powiem wam, że wygląda na trochę mniej burgundowy, a bardziej taki rdzawy brąz. On jak najbardziej pokrywa nam powiekę, nie robią się żadne dziury. Ten kolor jest dobrze nasycony, ale miałam nadzieję, że będzie miał w sobie trochę więcej czerwonych tonów. Przybliżę Was troszkę, żebyście zobaczyli, jaki to jest kolor. Myślę, że on w kamerze właśnie wygląda tak, jak wygląda na żywo, na taki bardziej ciemny brąz niż burgund. Troszkę mi jest smutno, że on nie jest taki czerwony, jak myślałam, że będzie. A teraz przejdziemy sobie do wytuszowania rzęs. Znalazłam w swojej toaletce tusz, który nie był przeze mnie jakoś mocno eksploatowany, więc go sobie użyjemy i to jest Bell No Limit i to ma być maskara pogrubiająca. Szczerze Wam powiem, że ja nie pamiętam, jak ona się nosi. Bardzo dawno jej nie używałam. Ma taką śmieszną, pokręconą szczoteczkę. Nie jest silikonowa, tylko jest z włosia. Wiecie, teraz jak maluję rzęsy, to troszeczkę bardziej wybija się kolor eyelinera, bo rzęsy są czarne. Jakiegoś super szału nie ma, ale tragedii też nie. Ładnie wydłużył, troszkę skleja rzęsy. Brakuje mi tutaj różu, nie mam żadnego kosmetyku z Bell. Też miałam ochotę na ten z cynamonowej kolekcji, ale już go nie było. Także zaróżowię się i zaraz do Was wracam. Jestem z powrotem rumiana i szczęśliwa. Przechodzimy do ostatniego kroku, którym będzie pomadka z jesiennej kolekcji. Świeżo upolowana, więc dzisiaj będę ją używać pierwszy raz. Matte and Soft Lips numer 3 Precious Saffron. Saffron, saffron. Ciemny, jesienny, głęboki kolor. Zobaczymy, czy ładnie będzie współgrał właśnie z tym delikatnym makijażem. A, ładnie pachnie. I od razu powiem Wam, że to jest pomadka, która przy pierwszej warstwie trochę prześwituje. Tam, gdzie się jej zebrało więcej, to ma lepsze krycie, a tam, gdzie jest jej mniej, to ma te krycie troszkę gorsze. Na razie, słuchajcie, jest bardzo komfortowa na ustach. Zobaczymy, czy będzie wchodzić właśnie w zmarszczki, jak troszeczkę zastygnie. Nie czuję, żeby była jakimś takim zastygającym glutem, jak to jest na przykład w Stay Matte Inku i myślę, że bardzo fajnie współgra właśnie z niebieskim kolorem oczu. Dajcie znać, co myślicie. I ten kolor, słuchajcie, jest dosyć chłodny, także widzę też, że bardzo ładnie wybiela zęby. Makijaż jest już skończony, mam na sobie dodatki. Myślę, że przyszedł czas na to, abyście się troszeczkę do mnie przybliżyli i zobaczyli, jak to wszystko wygląda z bliska. Teraz Wam powiem, co ja myślę o tych wszystkich produktach. Po pierwsze, bronzer. To jest jeden z moich ulubieńców, także mogę Wam polecić go w ciemno. Spróbujcie, nie jest on drogi, a naprawdę ma przepiękny kolor. Jedynym minusem właśnie tego produktu jest to, że on nie jest bardzo wydajny. Także jak najbardziej na tak. Jeśli chodzi o bazę, polecałabym ją wszystkim, którzy nie mają tłustej powieki, którzy może nie są jakoś bardzo, bardzo wymagający. Na pewno jeśli nie macie tłustej powieki, to makijaż na tej bazie utrzyma Wam się cały dzień. Minusem tego kosmetyku jest to, że słabo się po prostu rozciera. Konsystencja mogłaby być trochę rzadsza, trochę bardziej maślana. Totalne ulubienie, pigment w kolorze Vanilla Sugar, przepiękny. To jest pigment, który ma w sobie złoto, ale jak pod odpowiednim kątem się poruszycie, to opalizuje również troszeczkę na róż. Przepiękny, bardzo unikatowy kolor. 10 zł. Ja jestem na tak. Zapomniałam jeszcze o kredce do brwi, która jest naprawdę fajnym narzędziem. Można nią szybko sobie wyrysować delikatne brwi. Na pewno nie zrobicie sobie nią krzywdy, nie wyjdą Wam dwie czarne gąsienice. Można w szybki i ładny sposób wyrysować sobie taki kształt, jaki sobie wymarzycie. Dodatkowo podoba mi się ta woskowa konsystencja, bo trzyma brwi na miejscu. Tusz to typowy średniaczek. Szczerze powiedziawszy, ja nie pamiętam, jak on trzyma się przez cały dzień, także nie mogę Wam powiedzieć, czy on się kruszy, czy się nie kruszy. Ale ja fanką tuszy z Bella nie jestem, dlatego leżał u mnie tyle w kosmetyczce, bo po prostu coś było z nim nie tak. Tego produktu na ten moment nie jestem w stanie polecić. Jest ok, rzęsy są widoczne, ale szału nie ma. Eyeliner, powiem Wam, że był moją taką cichą, największą nadzieją. Troszkę rzeczywiście jak rzęsy są wytuszowane, to ten kolor się bardziej wybił. Kolor eyelinera jest w zasadzie taki sam jak tej skówki. Głęboki brąz z paroma kroplami wiśni. No nie jest to ten burgund, który bym chciała. Miałam nadzieję, że będzie tutaj więcej czerwieni i ten kolor będzie bardziej wybijał się na powiece. No dobra, kochani, to już by było wszystko z tego filmiku. Mam nadzieję, że makijaż jedną marką Wam się podobał. Był to także taki malutki test nowości. Jeśli filmik Wam się podobał, no to koniecznie dawajcie kciuki w górę. Jeśli jesteście tutaj nowi, to subskrybujcie. Zapraszam także do dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, czy Wy upolowałyście coś z kolekcji cynamonowej. Jestem bardzo ciekawa. Ja się już z Wami żegnam. Widzimy się na dole w komentarzach. Buziaczki, do zobaczenia, pa pa.